Aloha, nie bądź knur, subskrybuj. Halo, to jedziemy dzisiaj e, do mechanika, bo będzie ciekawy odcinek później o ulepszaniu pojazdów typowo Mad Maxowy styl, czyli Pimp My Ride. <laughs> I ten, i musimy się do mechanika udać, czyli do miejsca, gdzie tam e, prawdopodobnie auta były ulepszane, naprawiane i tak dalej. I, trza, i mi się wydaje, że tam będzie od groma rzeczy. Nawet zaznaczyłem sobie miejsce. Ten złom, co tu widzicie przede mną, to już trochę sobie przygotowałem rzeczy, ale mi się wydaje, że w, na, w tym miejscu będzie o wiele, wiele więcej tego. O, i ta buźka, co tu widzicie, to jest właśnie ten mechanik. I to jest, ma kolor magazynu, ten budynek, więc od chuja tam będzie rzeczy, mi się wydaje. No, i dość daleko muszę jechać, tej drogi wam nie będę pokazywał, a po drugie szopał jak zwykle ze mną.
No, jestem. Dobrze, że sobie mnie przypomniałeś.
Jestem, jestem. A, i sorry od razu za lagi, dopiero co grę włączyłem, bo chciałem głupiego O B S-a sprawdzić, a, a gra wyrzucić. <laughs>
Gra cię uwielbia.
Mhm. Dobra, to się widzimy na miejscu. Dobra, jestem przy Carfix. And Repair pewnie. A nie, Fix to już jest Repair. Nieważne. <laughs> Carfix. Fixation, ok? Fixation. Nie wiem, jak się to czyta.
Czyli to mi przerzucić pierwszą amunicję.
Co?
To mi przykład sobie przerzucić pierwszą amunicję oczywiście.
A. Był sobie zombie.
Zombie, zombie, zombie. Nie. Tak. Tak było sobie życie, zaśpiewał życie, życie, tak było sobie zombie, to zaśpiewali było sobie, to było, zaśpiewali zombie, zombie. <laughs>
<laughs> A to w automacie najśmieszniejsze są rzeczy.
E?
Gdzie gostki, które reperują wszystko, to żrą te z automatów rzeczy jak po parzeniu. Bo oni nie mają czasu robić sobie coś, czegoś. Jak z Dawidem się śmialiśmy, jestem mechaniczką, to, to ten, yy, to, ja nie, to ja nie umiem gotować. Pogięło cię chyba.
Zatem kto gotuje?
Do... Mm, chyba za dużo tutaj nie będzie tych przedmiotów. To co to jest? Mm, Okej.
Będzie, będzie czym palić później, wiesz? <laughs>
Ile książek zbierasz? Dobra, czasem włącznik to włączy, bo jest...
Bo niech mi ja patrzę, które mamy, które nie i po prostu później się to patrzy.
Zaczyna ciemno robić. Dobra, co my tu mamy?
No ja się drałem tylko chore ilości.
Hamulec sportowy, części silnikowe. Aha, to jest takie rzeczy, które wcześniej potrzebowałem.
Czemu jestem przemoczony? A, w busie dostałeś przemoczenie.
Bo okno, bo okna nie masz, muszczku.
Czy możesz się... Ja w busie mam.
Nie masz.
W twoim interiorze.
Kurwa, nie miałeś. A. Czasopismo naprawa samochodów. Niektóre schematy znasz dzięki profesji lub cechom.
Pytałem.
Czemu wypłynąłem? Co tam ci wypływa znowu?
Tobie. Mówię w busie, to w busie.
Tutaj widziałem tę grupę ludzi, teraz pewnie nie żyją. Tu patrząc zainfekowanie, zostawiłem wam tutaj trochę jedzenia. Zjedźcie, zanim wyjdziecie. A, to jest mapa. Tłumik. Kurde, nie ma tego, co ja bym chciał. Się zawiodłem trochę.
Przynajmniej tam raczej nie znajdziesz.
Opony. Jakieś śmieci leżą, może tu... Nie? Mimo, że tu leżą śmieci, to nie mogę tego przeżyć. Eee... Słuchawki ochronne. Są bardziej takie typowo dla mechanika, nie ma kuźwa tych książek specjalnych. Gdzie indziej muszę tego wszystkiego szukać.
Dobra kuchnia, zrób ciasto.
Śpij, śpij, zombie. Dobrze ci to zrobi.
Nie zrobi. Tam świeże mięsko idzie.
Co za budynek jest w ogóle naprzeciwko? Zombiaczku, jak myślisz, jaki to budynek?
Nie wiem.
Zombiaczku!
Ta.
Chciałem pogadać, nie gryz, a nie ganianego, gryzanego.
Nie. Uwielbiam tą zabawę.
Dead Drake. A, okej. Alkohol. To, to alkoholik powinien przyjść. Nie ja.
To jest alkoholik tam.
Zombie! Chodź tu. Nie wygłupia się. Śpimy, jak cię kładę.
I chcesz coś pij. Jak to coś pije, a nie. My śpimy, to śpi. A też pójdę spać, jak ci wiem.
Zapal to auto. Zapal to auto. Serio? Jest w końcu. Nie, trzeba to budowanie pojazdu zrobić, bo coraz gorszym stanie auta są.
No napraw je wpierw. Później obuduj.
To też zrobię. Noc się zaczęła, ale zombiaczek tak nie słyszy z kilometra. E, tam chyba był wjazd. Za debil te pachołki postawił tu.
Ja bym miał problem. <laughs>
Tu? Nie, nie to. Zombiaczku. Zaraz, kurwa, przyjdę tu, to się niedobrze ci zrobi. Dobra, udało mi się wszystkie rzeczy pozbierać. E, trochę się zawiodłem, ale części przynajmniej takie podstawowe są. Teraz jadę i zobaczymy jakiś supermarket. Podobno nie ma tu żadnego budowlanego, a to by mi się przydał.
A market, ja ci markecie mówiłem.
No.
Coś ci powiedziałem, on jest yy, po drugiej stronie ulicy. Jeszcze bardziej.
Aha.
Bo to powiedziałem ci z Pifo, a, a z Pifo jest po... No... Market jest po drugi, drugim rogu yy, tego. Kuźwa, nie wiem jak ci to zaczyna na mapie.
Ja już zgłupiałem przez te twoje dziwne gadanie.
Po prostu czekaj. Gdzie jesteś?
Farma hack to jest farmaceutyczny.
Przejść przez parking. Przez parking, no i później przez skrzyżowanie musisz przejść na drugą stronę. W dół.
W dół. I wtedy jest ten market wielki.
Przez... Tak.
I on jest zaznaczony na jaki kolor?
Eee... Zielone. O, coś obok niego, masz go po lewej.
Aha.
Znaczy, po prawej to.
Pojazdu.
Po prawej mapie. Po lewej pojazdu.
A. To, że zombie śpią o tej porze? Jest gigamarket, zajebiście. Mam nadzieję, że to będą budowlane rzeczy.
Molan. Super.
Zombiaczki jakieś idą?
Nie obiecuję ci, ale mogą być.
Nie idą zombiaczki żadne.
Ja bym chętnie się udał do innego miasta, tak? Czyli do miasta, którego zacząłem na początku gry wcześniejszej.
Um. Pojedziesz do wielkiego miasta, to poczujesz się bogato.
Wielkiego miasta na razie nie chcę jechać, pojedziemy tam, gdzie ulepszysz pojazdy.
No nie, jak to.
Tylko dopiero w, ta, w tamtym miejscu, w naszej pierwszej to, miejscu co zaczynamy jako pierwszy raz, tam jest najbliższy mm, ta stacja pożarowa, czy nie stacja pożarowa, strażacy.
Warzywka zgniłe. Ziemniaczki świeże są co najwyżej. Ale nie przyszedłem po jedzenie, bo jedzenie to mam chore ilości.
Jeszcze trochę mam.
Nie. Najwyżej. O, miski mogę sobie wziąć co najwyżej. To mi się przyda.
A, ale co ja zostanę do ciebie, bo nie mam co robić.
Ryż, miski. Pamiętam, no, czyli będziemy musieli zajrzeć do tego, jak będzie brakować suszonych yy, jedzenia, jak ryż i tak dalej. Miski mi się przydały, garczki już nie. Masło.
Schło? Czy nie schło?
No. Było bardzo. Lampa paski, lam... Biała lampa. Hmm, wezmę to.
Gaczek.
Tak to jak prąd w końcu wypierdoli, mam nadzieję, że jak najpóźniej.
A w ogóle wiesz co? Ja chyba później zrezygnuję z tego, że zombie są takie, takie gorsze w nocy i zrobię je normalnie, bądź nawet, że będą lepsze w nocy.
O właśnie, że będą trudniejsze.
Trochę.
Tylko nie, żeby nie, biega, żeby nie biegały, tylko po prostu były mądrzejsze.
A, hydrant! Kuźwa. Nie wiem jak tutaj przejechać.
Guzik.
A tutaj na dole przejechania, ja oczywiście się górą pcham.
Biorę. A, już wyschnąłem, to nie muszę się ten... Yy, prześcieradło, prześcieradło, tam było dar, dodarcie prześcieradło.
Prześcieradło drzwi, tylko nie siebie. Znaczy się.
Nie drży się. Kawałki materiału niepotrzebne. Yy, Rancher Machete. Hmm. Tego jeszcze nie widziałem. Tactic Axe. Hmm. To też wezmę. Młotek, to już jest zbędne.
Mmm, przyda się.
O, łom się jeszcze przyda. Kurde, to jest taki mini. Zombiaczek, serio?
A samochód towarowy. Wojskowy.
Zobacz, czy nie ma tam jakichś wojskowych rzeczy w nim.
Dobra. Eh, prawie że wjechałem tyłem.
Dobra, kurde, przez zombiaczka teraz nie pamiętam, gdzie ja przeglądałem. Tu chyba przeglądałem. Eee...
Tylko harczą.
Dobra, widzowie, udało się nam znaleźć sklep specjalny. Jest dużo części do tak zwanych do pojazdu. I jest to tutaj. Poza miastem. Zombiaczek idzie do ciebie.
Już jedziesz?
Przytulić się. Nie, wjeżdżam do garażu.
A.
Zombiaczek przyszedł do ciebie się przytulić.
Okej. Niech przyjdzie.
E! Co tam mi kurwa przeszkadza w środku? A, krzywo wjechałem. Ech, zombie. Jak idziesz, to idź, a nie się skradasz. Ciekawe, czy to pod gówno można wjechać.
Wejdź do środka. Zobacz ekwipunek.
Nie tam można wjechać, tylko strasznie zbagowane, jak widzicie, jest. I ten sklep, jak widzieliście, nazywa się American Tire. I od razu widzę American Tire i o, to chyba jest yy, z tymi rzeczami do, do auta. No oczywiście, że tak. Jednak się znam trochę na <laughs> tych amerykańskich sklepach. Jak ten sklep w ogóle był zaznaczony? Na zielono. I musi być gdzieś w pobliżu jeszcze magazyn, mam nadzieję. Dobra, to ja ładuję.
To są magazyny, ale...
Wam pokażę, jakbyście nie wierzyli.
Są magazyny takie... Takie o! Tego czapy.
O. Zerciuchu.
Co?
Tam. Dobra, widzowie, jest tak, że tam było od groma te rzeczy samochodowych. Pobraliśmy to, co już na sens mieliśmy wzięcie, bo branie wszystkiego to jest masakra. Mamy za odjebania tego i nie będziemy wiedzieli, gdzie to składać. No, a, a ja muszę znaleźć blachy, rurki, takie coś by mi się przydało. Typowo budowlany sklep musimy zna- magazyn musimy znaleźć. Właśnie jedziemy do takiego w pobliżu, mam nadzieję, że tam będzie, jak nie, to jedziemy do dalszego. No więc widzimy się, jak dojedziemy.
Być.
No się okazało, widzowie, że dotarliśmy do jakiegoś magazynu takiego ogólno ten, bo tu jest wszystko praktycznie.
Idź mi stąd tym zombie.
Normalnie, bierzesz prawym i postaw. Oś, kręty, zajebiście.
A, stawianie.
Pudełko też zajebiście.
Nie, nie mogę go postawić w ogóle.
Nie wiem. Da się postawić.
Dlatego nie mam, za... Dlatego nie mam założonego.
Nie wziąłeś go chyba ze sobą.
Wziąłem. Mi życie spada. Waga. Nie mam pełno.
Masz go tam.
Nie mam!
Ja nie wiem, coś tu odwalił.
Zdematerializował się. To jeszcze zombie mi łazi. Nie mogę broni wyposażyć. Użyj oburącz.
Rozejrzyj się na spokojnie, a nie.
Zniknął.
Części elektroniczne. Chromowa mikrofalówka. No stawiaj ją.
Rady.
Hmm. A postać za to mikrofalówki nie chcę wyciągnąć.
A, broń mi się zacięła.
No, trzeba ją w końcu naprawić. Nie będzie wiecznie działać.
Ma pełną wytrzymałość jeszcze.
No, to nieważne. Przewód elektryczny. Na pewno przyda. Złom metalowy, to mi się chyba nie przyda. Rura, serio, jedna rura. Jest od groma tego potrzebne.
Ogromne przeciążenie.
Pręty jest.
Gdzie? A, umieram z wody. Ale ja, ja tego generatora nie wziąłem. Zmaterializował się chyba.
Nie wziąłeś, on stoi tam nadal.
Aha.
Ruszyłeś się w ostatniej chwili i postać twoja nie wzięła. O, kolejny generator. Deski. O, żyłka wędkarska, zajebiście. Po co będę mógł wędkę naprawić?
Cicho, zaraz umrę.
Zaraz cicho powiem. Wtryskiwacz, to się przyda.
Mam bardzo mało życia, wiesz?
To się przyda. Zaraz się uleczysz, jak zjesz coś. To się przyda.
Umieram z głodu i z pragnienia. Nawet tego nie zauważyłem.
Po prostu przestań, przestań nosić ciężkie rzeczy i dasz radę. Eee, spróbuj otworzyć.
Zarepetuj ją.
Dobra, mamy chyba meblowy sklep. Farba, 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 farba. O kurde, biorę tę farbę.
Usuń zacięcie. Dobra. To nam zacięcie.
To nie jakiś paprok ci się wpierdzielił tam. Ci zabiłeś całą broń.
No ale w ostatni zombie wtedy został. Na szczęście.
Kurde, to są czyjeś, są czyjeś magazyny.
No, ale, da, ale są jeszcze inne magazyny.
I tu normalnie ludzie sobie wynajmą. To mi te drzwi zamkną. Otwórz zamek. No. Otwórz zamek. O kurde.
No one były zamknięte.
Rozmontuj. Nie mogę, nie mam.
Nie dziwię się, że jaki paproch wpadł tyle zombie.
Ja idę po swoje auto.
To takie ludzkie magazyny, ludzkie magazyny.
Ludzkich, ludzkich móżdżeczków?
O, chce mi się broń znowu. A, magazynek się... Serio magazynek wypadł? Czy ja mam dwa magazynki? Już nie rozumiem. To mi przy- przodu magazynek. A. Komiksy. Worek ze żwirem.
Hmm.
Wiesz co, chyba tam do mechanika na magazyn.
Może pod mechanikiem będzie.
Może coś będzie tam lepszego.
Ale to musi być typowo budowlane, bo jak pojedzie do mechanikowego magazynu, to znowu będą częściej dał. Albo mogę, bo tam już te ulepszenia, co ja chcę zrobić. No tylko ja wolałbym poziom zrobić. Lepszy. Wziąłem ci bardzo dużo farby, żeby mógł sobie później malować płoty.
Jak w serozębiaczku?
No. Jakieś aluzje?
Pompą.
Ja nie chcę.
Policyjna. Policyjny. Mamy tą pompę od niego.
Pompa? Mm, moje.
No pompa. Ta jest moja. <laughs> Tutaj dał.
W ogóle ulubione, ulubione jedzonko wszystkich graczy w tą grę jest ma majonez.
No czemu?
Podobno ma najwięcej kalorii.
No.
Tutaj niżej są te takie bardziej to zwykłe magazyny.
I mają rację, się nażarą jak po, poparzę tym majonezem.
Large warehouse. Czemu ty siedzisz w moim?
A pomyliłem się.
Tak myślę, czemu nie się gościu na to miejsce kierowca, a jakim mleczek siedzi?
Szybko wysiadam, nie martw się.
A, nie wiem miejsce.
Za mało tych młotków mamy.
Weź.
Więcej, kurwa.
A, bo na przemotka, żeby skrzynki podbierać tutaj.
A, dobra, no chyba, że tak. Ten może mu siedzi. Tam żeś polas.
Mówiłem ci, że tutaj jadę na dół.
Zombie, serio?
Tak. Off. Off.
Co tu tak krwawi?
Może ty.
Nie, krew po prostu postanowiła się później zrespić.
Ja sobie, że tam ktoś to zabity. Zębiaczek.
Albo tak mu gardło pociąłem, że się krwawił.
No logiczne.
Zombie, I'm coming. Mhm, czyli w meblowym takie rzeczy będą.
Nie meblowy.
Muzyczka potężna, bo jest nas kilku. <laughs> Wychodź.
<laughs>
Muzyczko, nie pchaj dupy.
I zaraz będzie pchał.
Ja czy się zmieszczę, bo jakiś muzyk tam się wy...
<laughs>
O, w ciebie wjechałem. O, kurwa.
Da, tyle styknie.
Ugrzęzłem. Dobra, chuj, zostawiam na zewnątrz tylko raz.
<laughs> Muleczki pchają do środka.
No to widzowie, znaleźliśmy chyba budynek odpowiedzialny za arkusze blachy, ale poczekajcie. Bo banda idzie.
Tak.
Już? Pokój będzie? No. Yy, I to z meblami. Na to wyglądało. Siekierki nawet są tu.
O, siekierki to jeszcze nie widziałem ich.
No. Shiftem zaznacza, a mi tak przełącza między obiektami. Tu już skrzynki sobie robisz. Nie masz tak dużo jak ja.
Co?
Kurwa, weź te deski zbier, to jest od groma desek.
Ja wiem.
O, Britain Cleaning Kit.
Ty mi pozwól. A, ty nawet tam patrzysz.
Biorę. Możesz broń czyścić.
Piecyk?
Weź, weź.
A tylko nie wiem, gdzie go na razie to.
Do, do kieszeni go.
Przez skrzynkę wziąć.
To bierz, bierz. Łomy się przydadzą. To moja ulubiona broń.
Wziąć tą skrzynkę, co ja chcę wziąć, to muszę oczywiście tą skrzynkę, co jest u góry nad. Nasiona, to się przyda.
Klucz, o, znowu Rita Cleaning Kit. Yy, W D czterdzieści też się przyda.
Przecież na ziemię.
Ze stolarskich rzeczy to nie wiem, czy ci się przyda. O, je, zajebiście.
Siekiera.
Yy, to ten.
Jak są wewnątrz przedmioty?
Yy, siekierę ja zbieram. Metalowe blachy. Jeszcze metalowe pręty.
Dobra, jest. Jeden.
O, to jeszcze wezmę.
Pakuj do tego. <laughs> Plecaka.
Bo to pewnie się przyda do e, robienia czegoś z metalu. Zło metalowe to mi się nie przyda.
O. O, odłóż to.
Mam nadzieję. Rury metalowe się przyda. Albo wezmę zło metalowe, tak na wszelki. <laughs> Mimo takiej, że był ciężki, to go wziąłem w sekundę.
Wziąć. <laughs>
A. Wepchać do twojego pojazdu. Przesuń się!
Report nie. Czy nagle na drugą stronę.
Zombie idzie? Nie. Coś tam zajęczał.
Postaw obiekt.
Albo gra stwierdziła, o, włączył sobie muzykę potężną.
Dobra.
Lagi, leży tu rzeczy na u mnie na ziemi.
Zresztą mogę zrobić tam skrzynki za niedługo, tylko trzeba sobie skrzynki zebrać.
Te fotele trzeba wyrąbać. Jeden fotel tylko mi został do, do, do spania i to wszystko. Bo one tak się nie liczą jako fotele, które macie w pojeździe, tylko jako fotele takie dodatkowe, które macie w interiorze.
Pakuj.
To wszystko. Więc możecie sobie bez problemu wyjebać i gra nadal myśli, że macie fotele.
Jak krzesło zwykłe. I krzesła nie działają. A, mam miejsce już, będę mógł teraz składować te rzeczy.
Działają, działają, tylko nie ma animacja leżenia na nich. Jest mod specjalny, który jest animację dodaje leżenia i tak dalej.
Leżenia na krześle.
Tam będę się zastanawiał, czy nie wiesz.
Jak, jak leży na krześle?
Normalnie na łóżku kładzie się postać, wszystko. Bez problemu. A nie co to teraz, że
A ja pytam o krzesło, nie łóżko.
też, że siada sobie. Jak go naciska odpoczywanie.
To cement. Farba. I wszystko jest dosłownie.
Miau. Miau, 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 miau.
Pokaż piecyk. Nie mogę pokazać piecyka.
Na plecy jogi.
Właśnie nie mogę.
Kurde, miejsca mi już wszędzie zaczyna brakować. A, a ja się nie widzieli, jak hamulce wpierdoliłem, które ważą pierdyliard wagi trzydzieści pięć tylko.
Yy, od dwóch do trzech.
Nie, to trzydzieści pięć. I teraz mam miejsce na wszystko.
To tak jest.
Worek z piaskiem.
Tłumik wyrzucić, koła wyrzucić na podłogę i wtedy będę miał miejsce na wszystko.
Pakować do plecaka. My, my jeszcze nic nie zrobimy z tym swoim rzeczem, co mamy my u siebie, nie mamy pełno narzędzi tego wszystkiego, a już bierzemy kolejne. Wozimy.
Mhm. Jak zombie będą gorsze, jak prądu zabraknie, to, to będziesz jeszcze dziękował, że, że to wszystko zbierałeś.
A, tylko... Mów. A, tylko nie powinienem tych skrzynek zabierać.
Czemu?
Bo coś, gdzie się później to wszystko zrespi?
To bierz skrzynki tam, gdzie było jakieś badziewie. Nie jakieś potężne rzeczy.
Ale to muszę wziąć tak i tak skrzynkę z to.
E? A. Animację mi przerwałeś, bo przez przypadek auto przesunąłeś i auto mnie przesunęło.
Tak jak to przesunąłem niby.
I mi animację zbierania blach zaanulowałeś. Lina, nie, na chuj mi to. A łomu więcej. Młotki kulkowe se pozbieraj.
To jak zwykły młotek.
No, ale dłużej wytrzymuje podobno. I szybciej nim trochę, troszeczkę robisz szybciej, bo on jest odpowiedni do robijania gwoździ.
Mhm. Ja tam będzie troszeczkę szybciej.
W D czterdzieści. Ktoś wyżłopał trochę. Deski se pozbieraj. Cement też se zbierz. Ja mam wyjebane na takie rzeczy.
Biorę. Na razie biorę worek z piaskiem. Czy worek...
Łopatka. Nie, łopatek już mam za dużo. Tych łomów też już wystarczy mi. Ile można.
czterdzieści pięć dziewięć worków z cementem waży, a propos pięć.
Worek z piaskiem jest po lewej tu. Części elektroniczne biorę.
Mhm. To ja może to tak jak na roguelike'u.
Co to jeszcze jest?
Ja potem nie.
Patrzcie widzowie, co znalazłem. Nie wiedziałem, że taka torebka istnieje. Torebka nasion i w środku są jeszcze torebki nasion. <laughs> Ciekawe. No, wróciłem do starego magazynu.
Tylko noszę jeszcze.
Wróciłem się, bo stwierdziłem do Dawida, że magazyn no do końca nie zwiedziliśmy. I patrzcie, jakie skarby. Rury, rury metalowe, jeszcze więcej tego wszystkiego.
Rudy metalowej?
Co to? Chain. A, to jest do z moda. Wezmę, może się przydać do czegoś. No, rury metalowe. Rudy też.
Czyli przyda taki ród. Kościół.
Luk?
Postaw.
Nie. Nie mogę sięgnąć! A, i tego nie można rozmontować. Tam się dostać, dobra, chuj z tym. Stołek barowy, deska, żwirek, muchomorek. No to widzowie, pozbieraliśmy co się dało pozbierać. W kolejnym odcinku będziemy robić ulepszenia pojazdów. Zgaduję, że tak nie będę mógł wszystkie ulepszyć. No, więc widzimy się później i no. I skomentujcie. <clears throat> Kurde, kawy się przydusiłem.